Sprawdzaliśmy już, czy gracze mają uczucia. Sprawdzaliśmy też, czy gracze zabiją płaczącego bambika. Ale wszystko to robiliśmy na europejskich serwerach. Na każdym kontynencie są inne kultury, inne obyczaje. To może też gracze grają inaczej. Dlatego dzisiaj sprawdzimy, czy gracze na innych kontynentach mają uczucia i czy zabiją płaczącego bambika. Czyli połączymy te dwa odcinki w jeden, ale zrobimy to w innych rejonach. Przetestujemy Amerykę Północną, Oceanię, Brazylię oraz Azję. Na każdym z tych kontynentów podejmiemy pięć prób i zobaczymy, czy ktoś zostawi płaczącego bambiczka. Przypominam wam o subskrybowaniu kanału, abyście byli na bieżąco ze wszystkimi materiałami. A my już mamy Amerykę Północną i zaczynamy naszą świetną zabawę. Dobra, ktoś tu jest. Uwaga, chwila prawdy. No cóż, zaczęło się niezbyt kolorowo. Sprawdźmy cię, kolego. Ja tu płaczę. A sobie poszedłeś po prostu. Nie widziałeś mnie chyba. No dobrze. Próba numer dwa. Okej, płaczmy już. Zauważył mnie. Uwaga. Co zrobi? To jest ważny moment. Płaczmy sobie. Zobaczmy, co zrobi. Co on zrobi? Zostawił nas! Dobra. Mamy jeden sukces, moi kochani. Także nie jest tak źle. W Polsce nie udało się nam znaleźć nikogo. Znaczy w Europie nie udało nam się znaleźć nikogo, kto zostawił płaczącego bambika. Co tam, byku? Gdzie idziemy do rifta? Dobra. Lecę za tobą. Przypominam ci o giveawayu na pakiet fałdolców za stóweczkę, czyli dwa tysiące osiemset fałdolców, a jedyne co wystarczy zrobić, aby brać udział, to wspierać mnie w sklepie z kodem Jaworski przez trzy sy, subskrybować kanał i w komentarzu napisać nick, z którym wspierasz mnie w Fortnite. Wyniki będą w następnym odcinku i pamiętajcie, że każdy podpunkt będę sprawdzał. <gasps> Lama! Zobacz, mamy wspólną lamę! Nie, ktoś mnie bije! Ktoś mnie uderzył! Co teraz zrobi? Kumpel, na ratunek pójdzie! O tak! Albo i nie pójdzie, albo mamy po prostu w tyłku i gra sobie grę. Przy okazji wam wytłumaczę. <gasps> Zabili go! Zginął! Prawdziwy amerykański gracz, który liczył się z uczuciami innych. Sprawdźmy tego kolegę tam, jak do nas podejdzie. Czy mnie zabije? Wydaje mi się, że to jest właśnie spocony tryhard. Zobacz, strzelają się. Ale akcja się dzieje. Ja sobie tylko tu stoję. Niewinnie. Taki słodki bambiczek. Dobra, tu się zabili między sobą. Tamten się dobił do tego. Okej, i sprawdźmy to. Drift! Halo! Wiecie, że oni w Stanach nie wiedzą, że Drift jest nieudacznikiem? Nie no, udowodniłem wam w jednym odcinku, że Drift nie jest nieudacznikiem, także szacunek pełen dla Driftów.
Zobaczmy, idzie. Uwaga. Co zrobi? Zatańczył! Chociaż zatańczył, dobra, jest plus, jest progres. Czyli zauważcie, że to po prostu Europejczycy, póki co, aktualnie na to wychodzi, że to Euro- Europejczycy są tacy bezduszni i zabijają płaczącego bambiczka. Ktoś tutaj w tym hotelu się skrywa, a my sobie staniemy kulturalnie tutaj i będziemy płakać, bo on jest chyba piętro wyżej. Zobacz! Zobacz! No nie! Ale była już nadzieja. Ale była nadzieja. A mogło być tak pięknie. Płaczę. Ja płaczę, kolego. No dokładnie, widzisz, ja płaczę sobie. Jezus Maria, no nie wierzę po prostu, nie? Zobacz, oddał mi broń. Tak o, bez problemu. Świetni są ludzie na Ameryce Północnej. Szkoda, że w Europie tacy nie są, jak tutaj. Zobaczcie, na pięć prób dwie są udane. Dobra, możesz mnie zabić. Zabij mnie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam cię. Face Horibi trzy siedem dwa. Udowodniłeś, że twój kontynent i ludzie w twoim kraju, jeszcze tutaj jeden H P mu zostało. Karma zawsze powraca i ludzie, którzy są mili, zawsze są doceniani. Ping w Stanach jeszcze był do przejścia. Zobaczmy, jaki ping będzie na Oceanii. trzysta pięćdziesiąt cztery. Na Oceanii w ogóle podobno gracze są bardzo słabi i gra bardzo mało osób. Tak słyszałem. Nie wiem, czy to prawda, czy to jest tylko plotka, ale zaraz się o tym przekonamy. My o tym, czy dobrze grają, się nie przekonamy, tylko sprawdzimy, czy mają uczucia. Jawor, ty i te twoje rzetelne testy YouTube'owe. Ale mam pingu! trzysta pięćdziesiąt pingu. Oceańczycy, idę po was! Jacy ludzie mieszkają w Oceanii? Ej, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, bo Oceania to jest kontynent, ale co tam są za kraje? No bo na Europejczyków można powiedzieć Europejczycy, na Amerykanów a Amerykanie, na Azjatów Azjatycy, Azjatyńczycy, Azjaci, Azjaci, <laughs> a, a na Oceanów, jak się mówi, Oceanicy? Oceani... Nie wiem. Dobra, czy ktoś tu w ogóle leciał? Bo się na tym nie totalnie nie skupiłem. O, słyszałem jakieś lądowanie. O, co tu się stanęło? O, idzie. Zobacz, skoczył obok mnie! Przeszedł obok mnie, jak gdyby nie... Dobra. <laughs> Wiecie co, wydaje mi się, że to był taki bambik, który totalnie nie ogarniał gierki. Na sto procent miał mnie w kadrze i on nawet się nie skapnął, że ja tam stoję. O! O, to była Demi. Uwaga. Zatańczył. Ale zabił, ale zatańczył. Nie, proszę mnie zostawić. Ale on słabo strzelał. Zobacz, stoi tam.
Zobacz, jaki bambik. Płacze. Jezus, chyba od dzisiaj przeprowadzą się do oceanii. Będę oceanikiem. Nie wiem, jak tam twoja rampa, Yeti. Patrz, spojrzał na mnie i mnie zostawił. <laughs> Normalnie widział mnie sto procent. Poczekam, aż Yeti to wygra, bo raczej powinien wygrać, bo to był chyba ogarnięty gracz. Dobra, teraz chwila prawdy, czy przyjdzie do nas? Zobacz, idzie tutaj. O, znowu spojrzał na mnie. Spada na dół. I co zrobi? Ognisko mi postawił. To jest tylko dowód na to. Zobacz, jeszcze mnie ocalił. Jestem ciekaw, czy do mnie wróci. Dobrze, zabił go. Yeti, wróć. Proszę cię, wróć do mnie. Zobacz, wraca do nas. <laughs> Prawdziwych przyjaciół. Poznaje się oceaników. On mnie kocha. Ja też cię kocham. I tutaj, moi kochani, mam kolejny dowód na to. <gasps> Zabił mi Yeti! O nie! Gdyby nie ten ping, mimo dużego pingu, postaram się pomścić naszego przyjaciela. Niestety mi się to nie udało. Powiem wam, że jestem naprawdę w szoku. Ej, ale serio, jestem w szoku, powiem wam szczerze. Miał być to odcinek for fun, ale naprawdę póki co wychodzi, że faktycznie ludzie w Europie są tylko tacy spoceni i są wypaczeni z uczuć. Ludzie za oceanem są zupełnie inni. Dobra, próba numer trzy. O, żołnierz. Ej, a to był O G gracz. Czy to jest skin z pierwszego sezonu, nie mylę się? Chyba się nie mylę. No ale niestety. Zobaczcie, teraz tu leci kolega. I mimo, że będziemy szybciej od niego, to zaczniemy płakać i zobaczymy, co on zrobi. Co ty zrobisz, kolego? Wysadzisz mnie granatem? Czy zabijesz mnie M-ką? No cóż, na oceanie jesteśmy w stanie spotkać gracza, który faktycznie ma uczucia i wie, jak się gra w tą grę. Sprawdźmy teraz sobie Brazylię! Wyląduję przed tobą, ale z kolei zacznę płakać i zobaczmy, co ty zrobisz. Zabijesz mnie. Dobra. Okej. Tak się bawimy. Sam. Okej, celowo nie podniosłem broni. Widział chłop, że celowo nie podniosłem broni. I albo był głupi, albo nie miał uczuć. Będziemy płakać. A ten nas dobije z kilofa chamsko. E, okej. Nie wiem, co to było. Jakiś dziwny lag.
Może to dlatego, że mam dwieście pięćdziesiąt pingu, ale mimo wszystko ten Bambik za dużo gra w tą grę albo za dużo ogląda YouTube'ów, nie wiem. Zdradzę wam sekret, że podjąłem więcej niż pięć prób na Brazylii ze względu na to, że ani razu mi się nie przydarzyła sytuacja, żeby ktoś mnie zostawił. Zrobiłem tych prób chyba z dziesięć, także wychodzi na to, że ludzie w Brazylii tych uczuć za bardzo nie mają, ale spróbuję jeszcze te dwa razy. A jeżeli ty masz uczucia, to weź, zasubskrybuj kanał, bo dobijmy w końcu te dwieście tysięcy. Czekaj, czekaj, uwaga. I to jest ten moment prawdy. Czy ty nas ocalisz? Pozwala mi uciec. Macha mi, żem uciekł. Uciekam! Pełen radości. Jestem z ciebie dumny, kolego. Udowodniłeś, że ludzie na twoim kontynencie faktycznie jeszcze potrafią się bawić. Uratowałeś cały kontynent. Ktoś tu skacze. Ja będę płakał tylko. Uwaga. Co zrobi? Nie zabija mnie póki co. Rzucimy mu się. A teraz już dość brazylijskich klimatów. Przenieśmy się do Azji i zobaczmy, czy Azjaci mają uczucia. Okej. I wejdziemy sobie tu. I tu na wejściu będziemy płakać. I kolega zaraz powinien się tutaj zjawić. I uwaga. Dobra, Bambik. Czy ty będziesz razem ze mną? On mnie widział. Musiał mnie widzieć. Nie ma możliwości, że mnie nie widział. Dobra. Hondzio, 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 hondzio. On nie będzie widział, że jestem Bambikiem. Także płaczmy po pro... Okej. Wyjaśnił mnie robot. Naprawdę? Kolejny raz to ustrojstwo psuje mi odcinek. Powiem wam, że na Azji podjąłem też więcej niż pięć prób, jednak ani razu nie znalazłem kogoś, kto by mnie ocalił. Ale Azjaci są dość specyficzni z tego, co kojarzę, oni zawsze są mega zaangażowani w grę komputerową, dlatego też im się nie dziwię. Jednak wychodzi na to, że nie mają oni uczuć. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli nie grasz jeszcze w Fortnite'a, zarejestruj się z linku w opisie. No i pamiętaj, aby wspierać swojego ulubionego twórcę w sklepie mój kod to Jaworski przez trzy sy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym głupim, bezsensownym teście. Papa, hej!